Zdarzają się takie osiągnięcia kultury, które absolutnie zmiatają z powierzchni ziemi i pozostawiają tylko dymiące buty. Może to być film, może to być sztuka, może to być doskonała książka i może być to wybitny komiks. Batman Przeklęty to komiks wybitny. Wybitność owa objawia się w dość nietypowym formacie. Komiks został wydany w Black Label, które z definicji ma uchodzić jako coś dla dorosłych. I biorąc pod uwagę treść, tak, jest to komiks raczej dla dorosłych. Ale wracając do wydania, bardzo dobrą okładka, bardzo dobra okładka, którą możecie zobaczyć, koresponduje z o wiele szerszą stroną. E, dzięki temu ilustracje mają więcej miejsca i zdecydowanie lepiej odbiera się e, poszczególne sceny, rysunki, które pojawiają się w komiksie. Bardzo dobry myk. Pierwszy raz spotykam się z takim metrażem komiksowym i bez bicia przyznam, że bardzo mi leży. Jest to pierwszy komiks z Black Label w mojej kolekcji, ale jeśli wszystkie pozostałe tak są wydawane, to pff, doskonały wybór, bo sprawdza się to świetnie.
It's not who I am underneath, but what I do that defines me.
Do tej pory we wszelkich mediach, jakie mogłyby nosić Batmana, a punktem kulminacyjnym, a przynajmniej jednym z punktów kulminacyjnych jest śmierć jego rodziców. I to niemal jak kamień milowy ma w pewien sposób określać i określa Batmana. Jednak tutaj ten moment jest niemal zupełnie pominięty i znacznie szerzej skupiamy się na dzieciństwie Bruce'a Wayne'a. No i tutaj zdecydowanie nie jest kolorowo. Treść dzieciństwa kładzie bardzo duży nacisk na psychologię Bruce'a. Tak, jego rodzice mają zginąć, ale to, co się działo w trakcie jego dzieciństwa, silnie wpływa na to, kim staje się w przyszłości. W pewien sposób śmierć przyspiesza owy proces, ale wcale nie jest powiedziane dzięki temu komiksowi, że Batman nie stałby się Batmanem nawet bez śmierci swoich rodziców, choć ten Batman hipotetyczny z całą pewnością byłby innym od tego, jakiego znamy.
Jednak rys psychologiczny, jego reakcje emocjonalne, jego prawdziwe łzy, e, ciężar, który spada na niego jako młodego chłopca, e, jeszcze nigdy w żadnym medium tak mocno, silnie, wyraziście i klarownie nie zostały zarysowane. Jest to szlif, który Batmanowi przysługiwał od dawna i który dodaje mu tylko głębi i srogości, ale także zrozumienia, skąd wypływa. Bardzo dobre narysowanie postaci, szczególnie mały spoiler, jeden punkt, jedna sytuacja, która wyjaśnia, dlaczego Batman nie zabija. I nie jest to żadne, bo żeby się odróżnić od innych, bo muszę być jakimś kimś innym od całej reszty poprzebieranych przebierańców, którzy są złoczyńcami. Nie. Ma to bardzo, ale to bardzo głęboko zakorzenione podwaliny psychologiczne, które wynikają z tego, co Bruce jako dziecko przeszedł i które zaowocowało później. Doskonały myk, doskonały ruch historii. Ach, zresztą nie będę Wam spoilował, bo się rozkręcę za bardzo i nici będą z niespodzianki, e, jaką znajdziecie czytając komiks. Generalnie super, doskonały myk, po prostu super.
U P I A, motherfucker.
Nie powinno być to tak wielkim zaskoczeniem, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że za komiks odpowiadają goście, którzy stworzyli Jokera i Luthora, czyli Brian i nasz ulubiony Włoch, a przynajmniej ktoś o włosko brzmiącym nazwisku. Nie spoilując, wygooglujcie. Ten duet jest gwarancją jakości. Jest tutaj jej tak dużo, że każda strona potrafi rozwalić. Dość powiedzieć, że w tym komiksie pojawi się więcej niż jedna ilustracja, która bardzo silnie wryje Wam się w pamięć. Będą to obrazy definiujące, będą to obrazy milowe i są to obrazy, które nie pojawiły się w głowach twórców od tak. E, były przemyślane, były zaplanowane i zostały wykonane w sposób mistrzowski. E, gdybyście się jeszcze nad tym zastanawiali, kreska jest tutaj bardzo wyrazista, bardzo dojrzała e, i bardzo bliska rzeczywistości, choć z akcentem na mroczność. Nie może być inaczej, Batman Przeklęty.
Jednak nie można nie docenić tego, co od strony wizualnej tutaj osiągnięto, a osiągnięto bardzo, bardzo wiele. I być może jest to wizualnie komiks nawet lepszy od Jokera.
That's stupid! You're stupid! Stop being stupid!
W Jokerze pojawia się milcząca Harley Quinn, która jest e, najlepszym przedstawieniem tej postaci w ogóle w moim subiektywnym odczuciu. Ever. Harley pojawia się tutaj ponownie e, i tym razem dobywa kilku słów. I ponownie jest jedną, jest jednym z najlepszych przedstawień Harley,
Ever, like ever, ever.
gdzie, znowu spoiler, nie mogę wam tego zdradzić, ale mogę zdradzić, że jest uczestniczką ilustracji, która na pewno wryje wam się w pamięć. Nie tak silnie jak jedna, którą jeszcze mam na myśli, ale na pewno to zapamiętacie, podobnie jak już kanoniczne, które przeszły do historii ilustracje z Jokera. Po raz kolejny chapeau bas, najlepsza Harley. Taką Harley chcę oglądać i takiej Harley prawdopodobnie jeszcze długo, długo, długo nie zobaczę w ramach jakiejkolwiek filmowej adaptacji.
No!
Komiks jest brutalny. E, brutalny nie tylko w sensie fizycznym, bo jucha się tutaj pojawia, e, postrzały, cięcia, rozcięcia, tak zwany gore. To wszystko tu jest, ale jest brutalny również pod względem psychologicznym. E, bardzo, może nie bardzo silny, ale położono tutaj nacisk e, właśnie na psychologię i z każdą stroną, z każdym kolejnym bohaterem czy cameo e, w mniejszym lub większym stopniu jest to zaznaczane. Bardzo dobra rola Constantine, bardzo dobra rola Batmana. Ha, od strony samej historii jest to jedna z najlepszych historii w ramach całego uniwersum. Nie tylko Batmana, ale uniwersum w ogóle. Tak dojrzałej historii, tak dobrze składającej się, e, z takimi różnymi odcieniami i smakami e, przez poszczególne strony komiksu. No już dawno czegoś takiego nie było, przynajmniej od czasów właśnie Jokera i Luthora. Jest to komiks świetny, jest to historia doskonała, historia, która jest wielowątkowa, która odnosi się nie tylko do samego Batmana, ale również do dookoła niego, czyli jak traktują go osoby, które bliżej lub dalej są z nim związane, jaki mają do niego stosunek. Odzwierciedla to również podejście do czynów Batmana, które mogą się nie wydawać jakoby były jego i jak te osoby na to reagują. Bardzo dobra justyfikacja, czyli uzasadnienie, przemyślana. No nie, znowu nie mogę spoilować. E, tak, a po prostu Batman Przeklęty, Batman Przeklęty i jeszcze raz Batman Przeklęty. Jeden z najlepszych komiksów. Klimat troszeczkę zaskakuje, bo tak, jest tutaj mrocznie, ale jednocześnie Batman został umiejscowiony w najlepszym środowisku, jaki może. Mam wrażenie, szczególnie ostatnio, że Batman wyrwany jest ze swojego habitatu, przez to jest mniej wiarygodny. Kiedy rzucamy Batmana w jakieś ostrzępy nadprzyrodzone albo do walki z istotami, które potrafią niszczyć uniwersa, jest to dosyć mało realne, ale w historii, gdzie silny nacisk położony jest na brutalność, na wątek detektywistyczny, na to, że Batman jest jednym z najbardziej inteligentnych osób na Ziemi, na psychologię, na to, że pośród wszystkich swoich osiągnięć przede wszystkim jest człowiekiem, który nosi bagaż wielu wad i osobistych doświadczeń, które były czasem ponad jego siły, doskonale odpowiada postaci i doskonale odpowiada samej historii. Jest to komiks, który wie, co chce przekazać, jak chce przekazać i w jaki sposób to dowieść pod względem wizualnym. Po prostu zamiata, zmiata i pokazuje, że komiks stał się medium dla osób dojrzałych, dorosłych. Jako format jest w stanie dowieść nawet tak poważne, dojrzałe i brutalne historie.
Podoba mi się to.
Batman Przeklęty jest bardziej lub mniej formalną kontynuacją Jokera i to świetnie, bo Joker był pozycją wybitną. Co więcej, poniekąd Batman Przeklęty może zapowiadać jakąś kontynuację w jakimś odstępie czasu. Mam nadzieję, że ona dojdzie do skutku, bo oba te komiksy są jak na tą chwilę wyznacznikami jakości dla komiksów jako takich. E, tym bardziej to, co mnie zaskoczyło, to nowe podejście do tego, jak wygląda Deadman, nie spoilując tutaj za dużo, ale to, jak został wykonany, narysowany i co sobą przedstawia, w końcu koresponduje z tym, co przedstawiały wcześniejsze komiksy, ale do pewnego stopnia bały, przedsta- bały się przedstawić to, co powinny pod względem wizualnym i tego, jak Deadman wygląda. E, tak tutaj się dzieje, a jest to jeden z najlepszych designów postaci, e, z jakimi ja się spotkałem. A wielkie zaskoczenie, wielka przyjemność, a, i oby tak dalej. E, oby poziom nigdy nie spadł niżej, bo jest zwyczajnie niebiańsko. Zakończenie, o którym nie mogę e, w zasadzie nic powiedzieć, bo to będzie wielki spoiler. Zakończenie, w którym mm, Batman a, godzi się z tym, co zaszło, a interpretację pozostawiając czytelnikowi, czy to, co zaszło, było błędem lub nie. E, znowu jest to zakończenie, które nie jest biało-czarne, jest odcieniem szarości i które zależy od tego, jak będziemy je postrzegać. Przychodzi tutaj na myśl zabójczy żart, choć tam to było o wiele bardziej chirurgiczne pod względem tego, jak możemy to interpretować. Tutaj pole jest szersze i nie jest zero-jedynkowe, tak jak miało to miejsce w przypadku zabójczego żartu. Jednak jako całość Batman Przeklęty to jeden z najlepszych komiksów, jakie mam. Jeśli utrzymają taki poziom nasi już sprawdzeni twórcy, to okaże się, że będą w stanie redefiniować kolejne postaci D C w sposób bardzo dojrzały i przedstawiając te postaci dojrzałym odbiorcom. Bardzo dobry trend, chociaż chciałbym, żeby ta historia miała jakiś bezpośrednią, miała jakąś bezpośrednią kontynuację, choć tak pewnie się nie stanie, może, może nie. Absolutny must have dla każdego, dla komiksowego nerda, dla osoby lubiącej dobre komiksy, dla osoby lubiącej dobre historie i generalnie osoby, która nie ma czkawki czytając historie superbohaterskie, chociaż tak naprawdę to nie jest historia superbohaterska, jest to historia człowieka, który musi się godzić ze swoimi lękami i summa summarum błędami. Jednak odkrycie prawdziwej wartości tego komiksu pozostawiam Wam. Bardzo, gole, bardzo gorąco zachęcam do przeczytania. Jest to komiks wybitny i nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.